Jesteśmy, kochani, redakcja Sporty Channel. Nie, jak macie T V to czy co?
T V Foto, wydarzenia i wywiady.
Ale Sporty Channel też.
Też, też mamy dwa portale.
Dobra, jesteśmy dzisiaj na gali Underground Boxing Night. Jak ci się podoba?
Mi się bardzo podoba, a jak się tobie podoba?
Mi się również podoba, naprawdę klimat jest przedni. Trochę jak na The War, nie wiem, czy byliście.
Żart od ciebie na Prima Aprilis.
Dlaczego Beethoven nie grał tym palcem?
Dlaczego?
Bo ten jest mój. Ha, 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 ha. Dobra?
Nie no, dobry, dobry.
No to taki żarcik.
Dlaczego Ewa Piątkowska dołączyła do redakcji Fansportu?
Ewa Piątkowska, dlaczego dołączyła do redakcji Fansportu? Trzeba ją zaraz o to zapytać. Krystian, puknij tutaj Ewkę. Zobaczycie zaraz, to jest kolab, na którego... Chodź, chodź, Ewcia. To jest kolab, na którego nie zasługujemy. Chodź. Nie, nie wyzywam cię jeszcze, <laughs> chodź. Słuchajcie, plan jest gruby.
O, zawodnik nam przyszedł.
Przyszedł, przyszedł, zaraz porozmawiamy. Słuchajcie, plan na Ewę w redakcji Fansportu jest taki, żeby totalnie ją wykorzystać, a potem zostawić.
Teraz pogadamy, no.
<laughs> Czyli jak typowe polskie związki, tak?
Czyli działacie dalej.
Działamy dalej. No właśnie widzę, że zawodnicy przyszli. Będzie trochę ciężko, to chyba musimy zaraz przerwać ten wywiad.
Zaraz będziemy musieli kończyć.
Tak, zaraz kończymy. Nie, no plan na Ewę jest taki, żeby było fajnie. Będziemy robić ten. Dobra, kończymy, bo idzie zawodnik. Idziemy do pracy, kończymy.
Dobra, trzymaj się.
Przydziękaj, bye.